Jak co roku przyszła wiosna, a z wiosną Wielkanoc. Znowu jedyny poranek, znów rezurekcja, radosne Alleluja. Radość całego Kościoła, bo Chrystus zmartwychwstał. I myślę, że przynieśliśmy naszą radość na dzisiejszą Eucharystię. Inaczej wyglądamy, dostojnie, bardziej świątecznie. Słuchamy Ewangelii o Marii Magdalenie, która udała się do grobu i zobaczyła odsunięty kamień. Znów patrzymy na Piotra i owego drugiego ucznia, gdy z nadzieją biegną do pustego grobu. Minęły już dwa tysiące lat, a oni ciągle spieszą, aby zobaczyć i uwierzyć. A czy ty dziś również spieszyłeś do świątyni z radością, by usłyszeć, zobaczyć, uwierzyć? Stajemy razem u grobu w poranek zmartwychwstania. Przychodzimy ze swoimi troskami, smutkami, nadziejami. Przychodzimy tutaj, bo to jest nasze miejsce, to jest nasza nadzieja i po to jest Wielkanoc, aby w pędzie życia się zatrzymać. Po to jest Wielkanoc, aby dotrzeć do pustego grobu, aby pozwolić Bogu odnaleźć zwycięstwo nad ludzką słabością. Wielkanoc to zmartwychwstały Chrystus, który w sakramencie Chrztu Świętego wkroczył w Twoje życie i chce być w nim obecny każdego dnia. Zmartwychwstanie to nie tylko fakt, który miał miejsce kiedyś.
Zmartwychwstanie dzieje się wówczas, kiedy ty powstajesz ze swoich słabości, kiedy stajesz się lepszy, piękniejszy, bo tak naprawdę Chrystus zmartwychwstaje w nas, w naszych słabościach, upadkach, ułomnościach. Niedzielny, wiosenny poranek roku dwa tysiące dwudziestego czwartego w Chełmie. Nic nie zapowiada wyjątkowości dnia. Dla wielu dzień jak co dzień. Może tylko wychodzący i rozmawiający sąsiedzi zakłócili czyjś sen. Być może ktoś w półśnie zadał pytanie, dokąd oni idą o tej porze. Przecież niedziela, trzeba spać, odpoczywać. Należy się po całym tygodniu pracy, zajęć. Dlaczego biją dzwony? Co się wydarzyło? Poranek zmartwychwstania w Chełmie. Który to już w twoim życiu? Dlaczego tutaj jesteś? Co podpowiedziało ci, żeby przyjść właśnie dzisiaj? W innej niedzielę może cię nie ma lub jesteś gościem. Tradycja? Tak trzeba, bo inni idą. Może niech matka z ojcem pomyśli sobie, że mam coś jeszcze wspólnego z Kościołem. Niech sąsiedzi wokół wiedzą, że jestem praktykującym. A może jak Maria Magdalena coś w sercu nie dawało spokoju. Chciałbym, aby przywiódł cię tutaj dar wiary. Wiary otrzymanej w sakramencie chrztu i wciąż pomnażanej. Dobrze, że przyszedłeś. Szczególnie dziś. Dziś szczególnie zmartwychwstały daje się poznać, wychodzić na spotkanie. Chciałbym, abyś go spotkał naprawdę. Nie przegap tej szansy. To, że tutaj jesteś, to wiele. Ale musisz mieć jeszcze otwarte oczy serca.
Abyś Chrystusa zmartwychwstałego spotkał w pełni. Poranek zmartwychwstania zmienił życie apostołów i milionów ludzi. Zmartwychwstanie Chrystusa zmieniło świat. Czy zmartwychwstanie Chrystusa zmieniło ciebie? Dzisiejszy dzień to święto wiary i nadziei. Zmartwychwstały Jezus pokazuje nam drogę wiodącą do życia w pełni. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to jeszcze wiele nie rozumie z chrześcijaństwa. Wielkanoc to święto wiary, nadziei i życia. Nie można o tym zapomnieć. Dlatego potrzebujemy świadków zmartwychwstałego. Zmartwychwstały potrzebuje Twojego i mojego świadectwa. I wierzę, że istnieją w nas niewyczerpane pokłady dobra. Tylko może trzeba je wydobyć. Nie ukrywać gdzieś głęboko czy zamykać na klucz. Wiara nie jest prywatną sprawą człowieka, jak sugerują różni ludzie. Wiara domaga się świadectwa, także Twojego. Trzeba, abyś wierzył za siebie i za kogoś bliskiego. Za ojca, matkę, za syna, córkę, kolegę, koleżankę. Bo może oni gdzieś w pogoni życia zagubili skarb wiary. I właśnie może dzięki Twojej wierze odnajdą to, co utracili. Pamiętaj, Kościół i Chrystus potrzebuje Twojego świadectwa. W Kościele nie jesteś kimś anonimowym. W Kościele jesteś światłem. Niezależnie od tego, kim jesteś, co robisz, czym się zajmujesz. W Kościele stajesz się świadkiem zmartwychwstałego. Ksiądz dużo pytań dziś postawił. Może ktoś powiedzieć. Tak, zgadza się. Ale jeśli nie odpowiesz sobie na nie w swoim sercu, dzisiejszy poranek będzie czasem rozczarowań. Owszem, Chrystus zmartwychwstanie, ale czy zmartwychwstanie w tobie?
Cóż to będzie za zmartwychwstanie, jeśli nie potrafisz o nim zaświadczyć? Jakież to będzie świętowanie, jeśli nie potrafisz dzielić się radością swojej wiary, swojej przynależności do Kościoła? Święta się skończą, przyjdą znów szare dni. Przyjdą nowe kłopoty albo te stare na nowo odżyją. Spotkamy ludzi, z którymi nadal trzeba żyć. Czy będziesz umiał zanieść prawdę o zmartwychwstaniu Jezusa wszędzie tam, gdzie się znajdziesz? W rodzinie, w zakładzie pracy, na uczelni, w szkole. Być może będzie tak, że tam, gdzie jesteś, gdzie się znajdziesz, będziesz jedynym świadkiem zmartwychwstania. Umiej o tym zaświadczyć. Promień zmartwychwstania pada dzisiaj na ciebie. Na żyjących w zwątpieniu, na niewidzących perspektyw, na tych, co szczycą się swoją niewiarą. Dzięki Tobie Jezus może zmartwychwstać w każdym człowieku. Dzięki Tobie. Pamiętaj o tym. Nie lękaj się. Bądź świadkiem zmartwychwstania. Dziś dzień zmartwychwstania, patrzę na nasze domy, nasze rodziny. Niekiedy w nich dużo niezrozumienia, bólu, łez. Niekiedy wiele świeżych ran i krzywd. Niejednokrotnie, mimo że święta, wiele zaciśniętych pięści, wiele bolesnych słów. Nie wybaczę, nie zapomnę. Nigdy. Po to są święta Wielkiej Nocy, aby powiedzieć przepraszam, by zapomnieć, wybaczyć, by podać i uścisnąć dłoń. Po to jest Wielkanoc, aby bardziej kochać. Kolejny raz dać szansę miłości. Miłości, która została ukrzyżowana, a potem zmartwychwstała.
Tylko taka miłość jest zdolna przemienić Ciebie i mnie. Tylko zmartwychwstała miłość jest zdolna przemienić świat człowieka. Wielkanoc to czas składania sobie życzeń. Dlatego dobrych świąt życzę Tobie, droga siostro, i Tobie, drogi bracie. Dobrych świąt Tobie, jeśli jesteś samotny i znów sam zasiądziesz do wielkanocnego śniadania. Samotność, choć bolesna, jest bogactwem. Umiej dostrzec jej wartość. Dobrych świąt Tobie, jeśli nie masz domu, a nawet gdy go masz, nigdy nie czułeś się tam dobrze. Życzę Ci takiego domu, do którego będziesz zawsze chętnie wracał, w którym zawsze będziesz czuł się dobrze, domu, za którym będziesz tęsknił. Dobrych świąt Tobie, jeśli nie masz przyjaciół, Ty wiesz najbardziej, jak boli zraniona przyjaźń. Życzę Ci, byś spotkał człowieka, który, którego obdarzysz przyjaźnią. Dobrych świąt Tobie, jeśli straciłeś nadzieję. To Chrystus, który zmartwychwstał, jest Twoją nadzieją. Pamiętaj o tym. Amen.